Here comes the, here comes the,
Siema, siema, kartofelki. Dzisiaj jest piękny piątek, weekendu początek. Pomyślałem, że pogram. Próbowałem. Nie da się. E, myślałem, że dieselek wpadnie. Nie wpadł. Także dwa zero. Elo, elo jest dwa zero. Ale pomyślałem sobie, trochę pogram. I powiem wam uczciwie, jest to Mission Impossible. Po prostu nie da się grać. I stwierdziłem, że zrobię dzieciakom obiad, coś tam wymyśliłem w domu i, i, i polecę jeszcze kilka bitewek. Porażka. Ale uparłem się na tego T pięćdziesiąt cztery go tam marknąć. Marka jeszcze nie wbiłem trzeciego, bo wymagania są dosyć duże. Jadę spotować i wyobraźcie sobie, że nikt nie jedzie ze mną. Wjeżdżam do miasta, okazuje się, że cała, cała drużyna jest na A jeden. Cała. Wszyscy. Babcia też. I to się nie dało, ale powiem wam, w tym fryworze walki dostałem takiej piany i powiedziałem, dobra, chcecie, będę kampił. No i zabrałem się za takie dwie fajne bitewki. No się jedna po drugiej była, to była pierwsza i dlatego ją mówię wrzucę i on troszkę skomentuje, co się działo, jakie kabarety tu wychodziły, ale no generalnie rzecz biorąc nie chodzi tu o damage, tylko chodzi tu tak naprawdę fajny taki styl, szybki styl grania, szybka akcja. A że lubię medy, lubię lighty, lubię wykorzystywać to wszystko w jakiś sposób, bo i tak przed hitami nie ma ucieczki. No zobaczycie sami, jak to będzie wyglądało. Lew dostał gonga siedemset sześćdziesiąt. Tutaj wiem, że jest L C K. Dostałem spota, bałem się, że z półki ktoś mnie trafi, więc się chowam. Chowam się za kamieniem, ocieram się nim delikatnie prawym jądrem. E, o ten większy kamyczek jest świetnie. I mówię, załaduję sobie H E C. Może się się wychyli, to dostanie gonga. I tutaj w tym momencie przegapiłem tą okazję, ale trzysta trzydzieści dostał w perskie oko. Jak widzicie, oczywiście strzela z golda. Bo to jest ważne. Stwierdziłem, że Progetto to będzie, więc mówię ewakuacja lub arta. Widzicie, artę przewidziałem, pięknie uciekłem. Mówię, jest romantycznie, ucieczka się udała. Generalnie będę się dużo kręcił tym lightem. Mm. I tak kiedyś wspominałem, nie jeżdżę na żarciu, ale dosłownie mam chyba trzy czy cztery pojazdy tylko i wyłącznie na żarciu jeżdżę, nie? Mówię, dobiję tego miłośnika zwierząt, tego lewa i patrzcie, co się dzieje, patrzcie. Wieża jest bokiem, bang, uwaga, tam już ktoś jest. Biohazard. I zobaczcie, on stoi w miejscu, oczywiście R N G mówi: вот, мальчика, нихуя, нихуя, ни, ни тебя, ни, ни w żopu, w papu, w paszczu, ni chuchu. Ale mówię, Oddychałem, oddychałem ciężko, mówię, coś trzeba mu zrobić, jakieś Coco Jumbo. Arta go tam markuje. Czy to ja go... Nie, później, później ja go markowałem, ale Arta mu sprzedała Gongula. I ja próbowałem go stamtąd wytropić w jakiś sposób, ale okazało się, że on jest cwany. Yy, ma klawiaturę, czytaj. Ma klawiaturę. Przemieścił się, o proszę. Jeszcze tam siedzi, widzicie? I od tego momentu R N G zaczęło mnie traktować nawet, nawet wam powiem romantycznie. Patrzcie, co się dzieje. No to jest strzał tak samo jak wcześniej w tego Progetto. To był strzał, który no nie ma prawa wejść, nie? Po prostu. Bałem się o Arta, ale mówię, Progetto spotne, może w dach dostanie i od razu ewakuacja, bo Arta, nie? No jest to straszne. By the way, ja wrzuciłem na ten, na swoją tam stronkę, FanPage. Yo, FanPage, motherfucker. Mam takie coś, no. Eee, na Facebooku i, i tam jest moja dyskusja z arciarzem. War-, warto poczytać, jak klient broni, broni po prostu tej dywizji, jak twierdzi, że to trzeba umieć grać, nie? <coughs> Trzeba, umie- <coughs> trzeba umieć grać. <coughs> Trzeba umieć grać, nie? Także no, <laughs> jak sami widzicie, wiecie o co chodzi. Nie wiecie o co chodzi? Nie szkodzi. Teraz tutaj jest taki fajny ruch będzie. Um, Burasuka stwierdzi, że chyba trzeba wejść. W końcu ma full H P, nie? Uwaga, patrzcie, patrzcie, co się będzie działo. Ja tam jeszcze widzę klienta. Widzę delikatnie jego zwieracz. Zaraz pojadę gościowi pomóc, ale mówię jeszcze chociaż jeden strzał, może jeden strzał. Gąsior tam się szarogęsi, szarogąsiorzy się. No widzicie? Jeden strzał, już nie patrzę dalej, jadę gościowi pomóc, no bo on chce, żeby mu pomóc, ale jest jeden problem. On pojechał i spierdolił. Teraz ja się tu, na, tu się nabrałem strasznie, nie? To był pierwszy czołg, który nie strzelał dzisiaj z Golda, nie? Ten C S. Spojrzałem na minimapę, zobaczyłem, że jest Sir Lancelot, jeszcze są inni. Mówię, zaraz Progetto wyjedzie mi na zbieracz, trzeba się ewakuować. Także powiem wam, tutaj była też takie małe, mała zagwozdka, taka nie wiedziałem co robić i tak mówię, spadam, no bo jeszcze chciałbym jakiś damage zrobić, na dwa tysiące sto, osiemset spota. Mm, z tyłu Arta, nie sięgnę jej, wujek Emil gdzieś tam się wbił, mówię, może środkiem podejść, może... Autentycznie motałem się jak, jak klocek w pisuarze, czy, czy na przykład... Hmm. Nie, coś innego się motałem, ok? Powiedzmy sobie szczerze, to porównanie było słabe. W każdym razie próbuję tu w jakikolwiek sposób coś spotnąć. No ale no oczywiście gameplay jest pod tytułem wy wchodzicie, a my czekamy. I nie ma takiej w ogóle możliwości, żebyście, żeby ktoś zaatakował. Rozumiecie, o co chodzi? Nie ma. Ten ma jeszcze full H P, ja jestem na klapsa. Jak ci ludzie to robią, nie? Nie mam zielonego pojęcia.
Oczywiście dodam, że, że był tutaj top damage, no bo to wiadomo, o co chodzi. No i tu. Raz. No i fajnie, że Arta ze mną współpracowała. Dostał ogłuszenie, zaryzykowałem. Widzicie? To było ryzyko. Zobaczyłem jagodę. E, mówię, ewakuacja od razu, nie? Od razu. Nie ma mnie, mnie już tu nie ma. Teraz patrzę, czy nie jedzie Progetto. Dopiero po jakimś czasie on się, on się gdzieś tam się wyłonił, gdzieś z tyłu kampił. Ale cały czas mi tak z tyłu głowy leżał, że on tu musi gdzieś być, nie? Strasznie ludzie grają, powiem wam, naprawdę to, to przychodzi weekend, te wszystkie małpy przychodzą, te maski ściągają, nie? Połowa z nich to zaszczepieni już, to już w ogóle ich nosi tak absurdalnie. O, i proszę, jest, jest Arta, Arta dostaje gonga. Ten ma full hapsa. Czekam, czekam, czekam. Dostał gonga, nie? Czekam na Artę i dopiero po chwili się orknąłem, że Arty już nie ma. Ale mówię, teraz ci we dwójkę na mnie wyjadą, więc albo ja na nich wyjadę, albo oni na mnie, więc za mnie, więc wybrałem opcję numer jeden, że to jednak ja będę agresorem. Zobaczcie, cały czas light jest w agresji, nie? Czołg bez pancerza, o. Pyk i gościa nie ma. Teraz się cofałem przed Artą i dopiero w tym momencie się orknąłem, kurde, Arty nie ma, zostało ich trzech, dwóch jest tu, dwóch jest tam, mówię, jadę, kurczaczki, nie ma na co czekać, nie? Patrzę tylko, czy Progetto mi nie zrobi Coco Jumbo. I teraz czekam tutaj na takie fajne jedno miejsce, żeby wyjechał. Ale on był twardy. Także co, no dalej jedziemy, dobijamy, dobijamy leszczy. No bo tu nie ma co się za bardzo szczypać, dostajemy za buszem. Pyk, raz, straczkiem, dobre losowanie. I tutaj księciunio jest, tak już się ustawił, że, że nie było do niego podejścia. Mówię, dobra, o, nawet mi pomógł. Także współpracował z kolektywem. Generał dwa Pancer, widać, że... Czemu ja się chowałem? Aha, bo nie wiedziałem jeden tedek gdzie, bo dopiero po chwili się orknąłem, że W Z i Emil są tam. Także co, lecimy na Emila i lecimy na W Z. Szybka akcja. Ale naprawdę, powiem wam, gameplay był taki, że ja miałem tutaj chyba, miałem, miałem top damage i, jeszcze, i była długa przerwa, zanim ktokolwiek cokolwiek miał, nie? Ten już do wody, widzicie? No, typowy szuwarek, nie? Typowy arciarz, o. Szukamy miejsca, żeby, żeby się nie odbić, bardziej o to mi chodziło, nie? Że mamy sześć fragów. Ale no co, no Emil poszedł zamoczyć stopy, bo mu strasznie wyschły i ma spękane. No i poleciał, poleciał do wody. Ale co, że poleciał do wody. Ten nie ma H P, nie wyjdzie. Ten nie ma H P, nie wyjdzie. No to kto ma wyjść? No niech kur... No zgadnijcie, kurwa, nie? Zgadnijcie, kto wyjdzie, nie?
Nie udało mi się go <laughs> dobić, ale zrobiłem mu Coco Jumbo z głowy. Walnąłem go autentycznie własnymi jądrami po oczach dostał, nie? Także tak to mniej więcej wyglądało, nie? Polecimy do następnej. Dobra, lecimy z drugą bitewką. Muszę ją jeszcze raz nagrać, się okazuje, bo za pierwszym razem nie włączyłem nagrywania, nie? Spoko. Dobra, e, bitewka jak bitewka, oczywiście rezultaty będą dobre, patrzcie, jak R N G mnie dyma, jest fajnie, jest romantycznie, bawię się świetnie, e, kolejny A P C R leci, potem leci H E, z tego co pamiętam, dwieście osiemdziesiąt osiem, uwaga, H E K w Batchata dwanaście, uwaga, patrzcie, patrzcie, uwaga, sto siedemnaście, ale mu pierdoliłem. I mówię, w dupie z tymi H E Kami, walnę lewa, niech mu się radio rozwali, nie będzie miał muzyki, może się wkurzy, będzie gorzej grał. I tutaj znika i pocisk w ogóle leci nie wiadomo gdzie. H W D P wydymany został przez lighty nasze, więc jadę, wpadnę, pomogę chłopakowi. Do mnie już strzelają, mówię, ach, pokażę, a pokażę skill, a pokażę skilla. Tu wchodzę na ręcznym i próbuję gościa zapiąć na auto-aima. No w końcu samochodzik, nie? I muszę wyprostować linię jazdy. O, i tu Skoda oczywiście zebrałem od Skody. Widzę W Z-kę, cofnąć się trzeba. Jak to weszło, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dostał dosłownie w wentyl, nie? Uwaga. Ten też. Proszę. Nie wiem, jak to weszło. Strzelają do mnie, tu klient już ma dosyć, jest ogłuszony, truck mu spadł. Chowam się leciutko, żeby do mnie nie strzelał, ale chyba ma amoraka. Mówię, auto aim, jebut i gościa nie ma. Amba Fatima i gościa nie ma. tysiąc pięćset sześćdziesiąt damage'u. Ale powiem uczciwie. Układ sił nieziemski. Mam prośbę, spójrzcie na minimapę teraz. Co tu się dzieje? Ten nie wiadomo co robi. Niezniszczalny na tym układzie. Ten full H P, ten full H P, ten full H P. Nie ma nikogo. Oni stoją, oni czekają, aż wrodzy przyjdą. Wtedy będą mogli oddać jedną kulkę. Nikt nie mówi, że celną kulkę, ale będą mogli oddać kulkę. Zobaczcie, jak tam dalej stoją. T pięćdziesiąt cztery się przestawia, nie wiadomo po co, nie wiadomo w jakim celu. T pięćdziesiąt cztery, jeden, o, o nim mowa. Jest Ferdynand przyjechał, zobaczcie, jest, jest, mają klienta do bicia. No to mówię, kurczaczki, im pomogę. Zobaczcie, oni wszyscy są prawie na maksa. Ty prześlę tylko delikatnie tam obitą mordę ma. No ale ten jest naprawdę mistrzem. Mistrz kamuflażu, zrobił się, się normalnie, ustawił się jak włas, jak gra, jak głaz. Patrzcie to.
Centralnie w dydola dostał. Ale zaczął współpracować od razu, nie? Także dostał jednego klapsa za dwieście sześćdziesiąt pięć, całkiem nieźle. I mówię tak, Eber jest, pewnie ktoś na niego zwali. W tym momencie patrzę, siedemset trójka leci, leci! No to mówię, będziemy strzelać teraz, nie? Tylko że nie mogę się w tej pozycji zbyt długo, bo mnie zaraz coś oprawi, a szczególnie gównomiot, nie? Gąsior jest twardy, gąsior tam widać zdążył uciec. Ja opóźniłem strzał, Conway oczywiście w traka, mówię, dobra, ewakuacja. To ja brakuje tylko jebnięcia jeszcze z sufitu. O, właśnie tego. Nie, arty są spoko, hopie, ty, ej, to bo ty się samochowasz, wiesz. Ty się musisz lepiej, e, musisz się ruszać, hopie. No i teraz taka jest sytuacja, spójrzcie na to jeszcze raz. T dziewięćdziesiąt pięć pełny, ten prawie pełny, Tiger praktycznie pełny, T pięćdziesiąt cztery pełny, E jeden, T trzydzieści dwa obity. Powiedzcie, na co ten klient czekał? Mówię, kurde, jak ja nie wejdę, to oni przecież będą jeden czołg ich zatrzymał. Jeden, jedyny czołg. Tam nie ma nikogo. Czołg, który nie ma pancerza, jest papieżany. Zobaczcie, co się wydarzyło. I najeżdżam kulami na niego, bęk go i uciekam. Uwaga! T trzydzieści dwa strzelił do niego z H E K i prawie sobie w stopę strzelił, nie? Dobry był. No myślałem, że się rozpłaczę. Autentycznie. Mówię, dobra, wracamy, trzeba bazę pilnować. Nic innego nie pozostało. E, tu było delikatne bicie, ale mówię, podejdę do drugiej strony. I cały czas mam w głowie, gdzie jest Charioteer i gdzie jest Conway. Myślałem bardziej, że podjadą tak bardziej tutaj e, od strony, słuchajcie, właśnie bazy, że będą chcieli na kapa siąść. Ale no, myliłem się, ale to za chwilę. Na razie to miałem taką tutaj bijatykę, czyli uciekam sobie e, pod bazę, znaleźć jakieś miejsce, gdzie po strzale mogę się cofnąć. I szukam, rozumiecie, jakiegoś kubusia, który wychyli mordę. Zastanawiam się, gdzie może być Charioteer. Mówię, może tam. No i tak zacząłem troszkę, tak przemyśleń miałem. Conwaya zobaczyłem, zobaczyłem, gdzie jest Conway, zobaczyłem, ile ma hapsa, zobaczyłem, że Scorpion ma full hapsa. Mówię, matko, nie do ugrania. Nie do ugrania. W ostatnim momencie zobaczyłem sto dwadzieścia. Właśnie tą. No i zobaczcie, jak R N G pomaga. Patrzcie to. Ruski czołg. No próbuję grać, że tak powiem, agresywnie, ale próbuję być cały czas jednak trochę z tyłu, wykorzystać ten view range i wykorzystać to, że jestem mały i szybki i zwinny, jak łasica, jak Tommy Lee Jones i generalnie rzecz biorąc trzymać ich w zasięgu, żeby po prostu mi nie zdjęli H P, mam tylko pięćset. pięćset.
Dobra, kolejne podejście teraz będzie do siedemset trójki. Nie zobaczy mnie, nie ma możliwości, to jest ślepy jakiś z trzeci, ale zobaczcie. Dolna płyta? Lekko spadło w dół i dupa. Najlepsze jest to, że on mnie nie zobaczył, nie? Patrzę, jest Conway i w tym momencie wyłapał gonga za osiemset, no to mówię, ale chociaż zawsze coś, nie? Raz. I drugi raz już się bałem wychylić, bo on tak się przyhamował, jak byłby załadowany, także albo mnie zbejtował, znaczy się wystraszył, albo po prostu faktycznie, no i tego się nie spodziewałem, ale mówię, na traka go wezmę i szybki strzał w perskie oko jest po zawodniku. I teraz markujemy ucieczkę, bałem się, że te arty tam będą do mnie tu obtłukiwywać mnie będą, nie? O, właśnie było słychać, że jedna jebła. No i lecimy, mówię, tego Conwaya trzeba zdjąć. Zobaczcie, jest raz, dwa, trzysta metrów jest tego Conwaya, niecałe dwieście pięćdziesiąt metrów, zobaczcie. On mnie nie widzi. Jemu dowódca zdechł. Najprawdopodobniej, nie? Odparował, normalnie zdjął skarpety i umarł. Także jest dramat. Teraz tak, lewa strona Skorpion. Widzę go, widzę, że jest full. Mam dwie arty. Muszę podejść pod arty w taki sposób, żeby mnie nie dziabnęły i mogę obtłukowywać Skorpiona. Jeżeli pojadę na tą górkę tutaj, to mnie Skorpion zdejmie na strzała. Mimo to, że nawet jeżeli nie jest rozgarnięty, to i tak będzie słaby. Także co, widzę go. Pomyślałem sobie, trzeba by się gdzieś schować. Marków nie widzę. On chyba miał jednego, też nie jestem pewien, nie? To nie wiem, gdzie poleciało, ale w dupę, z tego co widzę. No i trzeba się chować. Ucieczka normalnie z Nowego Jorku i mówię, a wezmę go na dystans. Patrzę na minimapę, nikt go jeszcze nie ukąsi, bo wszyscy są daleko. Rzucili się na siedemset trójkę, mówię, jest ok. Będzie w co ponapierdzielać, także tylko trzeba dystans złapać. Tak, żeby mnie nie widział. Bo tu faktycznie na wieży zagrać czy coś będzie ciężko, nie? I zacząłem, że spotnąłem artę i zobaczcie, pierwsze co to zaburz. Cyk, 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 cyk. I jebut. Według mnie ona była bliżej, ale okazało się, że Skorpion mnie lepiej widzi, nie? No i tu niestety nietrafiony klaps, nie? Ustawiam się w linii, żeby mnie Skorpion nie wyciągnął. Ale on wziął i znikł. I tak w zasadzie nie wiedziałem, co mam zrobić, ale zrobiłem takie dziwne kółko i dostałem spota od niego. Także mówię, trzeba go chyba jednak najpierw wykończyć i nie dyskutować, nie? Oczywiście arta musi pierdylnąć, jedna nie żyje z tego co widzicie. No i co? No to mówię, wezmę go na podwójny burz i zacznę na niego strzelać, nie? Nie wiem dlaczego, ale nie, nie mogłem się wycelować tam w dolną część jakby w koła, nie? Widziałem tylko jakby wieżę.
I cały czas myślałem, że ta, to bydle jest na, gó- na górce tutaj. Okazało się, że arta jest po przeciwnej stronie, ale... No co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Także w tym momencie patrzę, mówię, kurde, taki fajny medal bym miał. Fuck, sześć fragów, zobaczcie to. No i pięć dwieście, nie, sto pięć, sto pięćdziesiąt, pięćset spota. Szybko, dynamicznie. Ale mam dosyć, w piątki nie będę grał, to się nie da. Trzymajcie się. Na razie.
Dzięki za suba, miłość, kwiaty, opiaty przesyłam. Dzięki bardzo.